Znajdujemy się w Łukowie, w Zespole Szkół numer jeden imieniem Henryka Sienkiewicza, na Ogólnopolskim Konkursie Wiedzy Technicznej organizowanym przez Branżowe Centrum Umiejętności. Do zmagań przystąpiło stu trzydziestu ośmiu uczniów z różnych miejscowości, w tym między innymi z Międzyrzecza Podlaskiego, Łosic, Żelechowa, Białej Podlaskiej, Radzynia Podlaskiego, Radomia, Żywca oraz Łukowa. Konkurs składał się z dwóch etapów. Etap pierwszy test wiedzy technicznej oraz etap drugi część praktyczna.
Dzień dobry, witam serdecznie w Zespole Szkół numer jeden imienia Henryka Sienkiewicza w Łukowie, którego częścią jest Branżowe Centrum Umiejętności w Łukowie. I my w ramach pracy w naszej szkole, ale też ze względu na Branżowe Centrum Umiejętności, staramy się promować, propagować branżę mechaniczną. I to jest główny cel temu przedsięwzięciu, które dzisiaj w naszej szkole ma miejsce, a składa się z kilku elementów. Konkurs wiedzy technicznej ogólnopolski branży mechanicznej dla szkół ponadpodstawowych. I tutaj mamy z kilkunastu miejsc w Polsce, między innymi z Radomia, z Żywca, z Janowa Lubelskiego uczestników. Mamy konkurs dla szkół podstawowych na innym poziomie, o innej tematyce. Tutaj też szkoły przede wszystkim z powiatu łukowskiego, ale też nie tylko biorą w tym udział. Mamy atelier Dłubka, takie warsztaty, już któreś z kolei, które pokazują, czym zajmuje się uczeń chcący kształcić się w szkole technicznej i potem czego może spodziewać się na rynku pracy. A poza tym mamy gości z Politechniki Warszawskiej i Politechniki Lubelskiej, którzy biorą udział w seminarium poświęconym innowacyjności w branży mechanicznej.
Czy planujecie Państwo kolejne edycje takich konkursów?
Znaczy, konkurs wiedzy technicznej w nieco innej formule myśmy organizowali przez wiele lat. Pandemia nam to troszkę, znaczy zupełnie, musieliśmy to przeformułować, przez chwilę była przerwa. Natomiast to jest jakby powrót do tego, co było przed pandemią, ale w zmienionych okolicznościach, z nowym sprzętem, w nowych budynkach, z nowymi pomysłami. Ale tak, to będzie kontynuowane w kolejnych latach. Chcę serdecznie pozdrowić media i wszystkich słuchaczy. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Jesteśmy dzisiaj w zespole szkół numer jeden imieniem Henryka Sienkiewicza w Łukowie. Dzisiaj trwa tutaj Olimpiada Wiedzy Technicznej w dwóch grupach wiekowych, szkoły podstawowe i szkoły ponadpodstawowe.
W trakcie tego turnieju również odbywa się konferencja. Branżowe Centrum Umiejętności funkcjonuje od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Skupia się na branży metalowej. W ramach tego projektu dokształcamy wszystkich, którzy chcą podnieść swoje kwalifikacje i umiejętności w zakresie obróbki metali, ślusarstwa.
Honorowy patronat nad Ogólnopolskim Konkursem Wiedzy Technicznej objęli lubelski kurator oświaty, starosta łukowski oraz Evoluma Klaster Przemysłowy. Partnerami merytorycznymi wydarzenia są Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Mechaników Polskich S I M P, oddział w Lublinie oraz Wydział Mechaniczny Politechniki Lubelskiej.